Czyli mamy ze sobą kluczyki, mamy samochód, próbujemy odpalić. System nie przechodzi do trybu ready i nie da się wrzucić biegu, nie da się odjechać. To jest podstawowa funkcja tego zabezpieczenia samochodu. Natomiast urządzenie to posiada jeszcze kilka innych funkcji, a mianowicie funkcji alarmowych. Urządzenie to będzie nam reagowało alarmem w sytuacji, gdy złodziej będzie próbował odpalić samochód, nie znając PIN-u, nie mając ze sobą breloka, nie mając aplikacji w telefonie, będzie reagował alarmem. Zaraz to usłyszymy. O właśnie. Samochód jest niezdatny do jazdy, a ponadto alarmuje. Kolejna sytuacja, w której urządzenie zareaguje alarmem, to jest sytuacja, kiedy ktoś będzie chciał wciągnąć samochód na lawetę, bądź też, nie wiem, podnieść samochód w celu kradzieży kół, czy też wydechów pod samochodem. Też urządzenie nasze zareaguje alarmem. I właśnie dokładnie w takiej sytuacji. Kolejną funkcją naszego systemu jest reakcja na alarm fabryczny, czyli jeżeli wyzwoli się fabryczny alarm poprzez na przykład wybicie szyby, otwarcie drzwi, to zależy od samochodu, w którym to instalujemy, to nasz system również uruchomi alarm. Może się to wydawać trochę bez sensu, ale nie do końca, ponieważ fabryczny alarm można wyłączyć pilotem. Naszego systemu, który zacznie alarmować, nie da się wyłączyć tym pilotem. Musimy to autoryzować poprzez wprowadzenie kodu PIN, posiadanie przy sobie breloka bądź aplikacji w telefonie. Więc jeżeli ktoś się włamie do naszego samochodu i nawet gdyby nabył kluczyk i pilota do tego auta, to nie jest w stanie wyłączyć tego alarmu.